Aresztowani? Są w więzieniu. Jak mogli wsadzić Rośni do więzienia? Dlaczego ich nie powstrzymałeś? Nie wiedziałem, co robić, Didi. Zapłacę kaucję, ale najpierw chciałem porozmawiać z tobą. Już tam idę. Daj mi pomyśleć. Nie, Kesar. Nie wpłacaj nic. Rośni musi zrozumieć, kogo poślubiła. Wylądowała w więzieniu w pierwszą noc podróży poślubnej. Ale uważaj. Jeśli sprawy pójdą za daleko, to wtedy wpłać kaucję. Ale tylko za Rośni, dobrze? I informuj mnie.